Siema widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie zareagujemy na odcinek nowy od Alana Beckera i on się nazywa Greens Channel Influencer Arc, czyli mamy jakąś erę influencera, więc to będzie mega ciekawe, jakaś nowa seria od Alana Beckera. Już lecimy z tym, życzę wam miłego oglądania. Jesteśmy na kanale Alana Beckera właśnie, widzowie, i patrzcie, tutaj mamy ten odcinek Greens Channel Influencer Arc epizod 1, dobra, czyli będzie kilka epizodów, to chyba było wiadome. Jakaś era influencera, sprawdźmy, o co tu chodzi. Czyli se bierze ten. A dobra, bo ja to zalajkowałem, jak wchodziłem na to jeszcze przed tym. Żeby nie było, to ja to zalajkowałem, bo to miało premierę, widzicie? To było, ten odcinek miał swoją premierę, tu jacyś ludzie pisali, no i ja to zalajkowałem, jak raz wszedłem. O, już 1000 zrobiło się lajków, ciekawe. Lecimy. Więc rysuję. Aha, czyli on za coś nagrywa, tylko co? Nie mów, że nagrywa, jak grałem w koszykówkę. Aha, czyli on gra w koszykówkę ten <laughs> Google Chrome. Ale co tu się dzieje? Ej, w końcu widzimy, jak ten pulpit wygląda od innej perspektywy, nie? Nie od 2D perspektywy, tylko tak, ale zarąbiste. I on tu nagrywa, patrz, zbliżenie mamy 2.7. Mega! A ten młotem, wow! I wrzucił. Co on wziął? Nie wiem, że on wziął tę myszkę od Alana. On wziął myszkę tego Alana Beckera. W sensie kursor. Kursor wziął. Okej. Aha, czyli oni oszukują, oni tak naprawdę nie umią grać w koszykówkę. I oszukują, że niby im się udaje. Chyba. Nie wiem, o co w tym chodzi dokładnie. Aha, jakiś demon. Okej. Nie, chyba nie, bo oni to wszystko nagrywają. To oni nie oszukują, tylko oni jakieś triki robią. O nie, on coś wszedł przez przypadek. Dobra, on teraz to będzie montował. Ale zarąbiste.
Ale on to szybko montuje, patrz. Patrz, co robi. Chłop, jak szybko montuje. Nie mogę się doczekać, aż to no opublikuje. Ciekawe, co się stanie. Eksportuj. No i mają. Okej. Co on? A, że to na telewizor mają przenieść, a nie na YouTube'a to wrzucają teraz. Dobra. Co? Jak to się szybko dzieje? Stick figure? Stick figure chyba. Wild trick shots. Green stick figure. Wow. Zarąbiste. Jakieś inne filmiki wyskoczyły w ogóle. To są jacyś randomowi ludzie. Mhm. A czyli oni teraz to też montują. Okej. Ten na czymś się zastanawia. Na jakąś pelerynę wziął, co jest grane? O co tu chodzi? Oni zmienili tapetę. Ej, czemu oni zmienili tapetę? A, na green screenach to będą robili, że on lata. Ale zarąbiste. Wróciłem w sklepie, byłam, kawę se kupiłem. Holu. Można się napić. Fu, co to jest? Jakiś klej. Lecimy dalej. No i green screen. Skończyliśmy na tym, że on se tu latał na green screenie. Ale zarąbiste. Co jest? No oni tu rzeczy dodają naraz. Co jest grane? Nikt tak szybko nie potrafi montować.
A, czyli oni nagrywają, że to jest niby... Halo, coś tu wyskoczyło. Ha. Nie wiem, o co chodzi, okej. Kliknęli okej. Ej, słomka mi spada. I eksportujemy. Czyli to pewnie był jakiś długi film, bo patrz, ile się eksportuje. A nie, bo oni za dużo efektów pewnie dodali i tak długo to się eksportuje. Ej, co się z tym dzieje? Co jest z tym nagraniem? Halo. Co tu się odwaliło? He? Aha, czyli będziemy znowu czekać 5 godzin, aż się wyeksportuje.
Nice.
I czy jest wszystko ok teraz? Jest git. Dwóch subskrybentów już ma tutaj. Co się z tym dzieje? A nie, tu coś wyjdzie z tego pewnie. Co to jest? O co tu chodzi? Co to jest w ogóle? To są jakieś sceny z tego. O kurde. Co jest? Jakiś zgliczowany zielony z tego wychodzi. Okej. Patrz, to jest ta animacja o Wardenie. Jakieś minecraftowe animacje o Wardenie. Zgliczowany zielony. O kurde, co się dzieje? Nie walczył z nim. Nie, co jest grane? Ale walka będzie.
Ale zarąbiste to jest! Patrz, co się dzieje. Okej. Wypite. O kurde! Ej, w ogóle to są jakieś efekty dźwiękowe Godzilli. O co on coś to ustawia? Ale ich rozwala! Patrz, to są te! Green, w sensie wybuchy. Green screen z wybuchem. Ale zarąbiste. Walka! Dobra. Patrz, więcej ich się pojawiło. Ale to jest mega. Jakiś... On siebie duplikuje po prostu, dlatego ich tak dużo jest. Dobra. Ale się biją. W ogóle jakimś łukiem. On strzela tym pomarańczowym latającym, ale to jest zarąbiste. Ale tu się... O nie! Czerwonego rozwalają. Ale to jest chore. Literkami w niego strzela normalnie, nie, te animacje są chore. No to jest dobre. Przesunął w niego
Długością tego filmu, w sensie tym gównem takim do przesuwania, patrz.
O tym! Dostał i poleciał. <laughs> Na sam koniec przewinął. Ale ty lepiej nie przewijaj na sam koniec tego filmiku, bo musisz go obejrzeć i zostawić lajka. Halo, co tu się dzieje? On to je wszystko, co jest? No dawajcie w niego. Co jest? Jakieś pioruny. Zminimalizuj to okno, dobrze. Co się z nim dzieje? On to wszystko je, o kurde. Ale będzie walka.
Kosz, do kosza to muszą dać. Jego do kosza wrzućcie, czy coś. No dawajcie go do kosza. Nie no, spadł kosz na to, kurde, ale to jest zarąbiste. Okej.
Zielony versus zielony teraz.
Dobrze! O nie, on z tego wychodzi. O, chyba jest już git. Już. Robię im zdjęcie, a nie on ich nagrywa, zarąbiste. Jakiś message, jakaś wiadomość. Ktoś do niego napisał, że to jest fajne. Co jest? Ej! I naprawdę jest taki kanał! Nie mów. Naprawdę jest taki kanał, patrz to! Ale zarąbiste. Taki kanał naprawdę istnieje! Myślałem, że to jest takie inne. W sensie wiecie, o co chodzi. Że to jest jakoś zanimowane specjalnie i ten kanał tak naprawdę nie istnieje, a to jest naprawdę. Ale zarąbiste. Czyli mieliśmy już zaspoilerowane, jak to będzie wyglądało. Już 5 dni temu to chłop opublikował. Wow. Ale to jest dobre. Zarąbiste. Wow. O kurde, spadło. I to mój komputer zrobił takie coś, czy to naprawdę było? A nie, to mój komputer zrobił taki dziwny dźwięk. Myślałem, że to naprawdę się pojawiło. Ja, patrz, jest pokazane nawet, jak on to bije, ale to jest zarąbiste.
Wow. Super Orange versus Greenzilla. Ja! Ale zarąbiste. I on tu helikoptery rozwala. Ale to jest dobre. <laughs> Biją się. Dobrze. Ja! Możemy zobaczyć, jak to serio wyglądało. Jak się biją. Oj, ale dostał. Ciekawe, czy na tym kanale się więcej filmów będzie pojawiało, czy to jest taki po prostu kanał, że se wrzucił dwa filmy specjalnie do tego jednego filmiku. Mam nadzieję, że nie, bo to jest serio zarąbiste. Koniec. Wow. Ale to jest mega. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.